A teraz przed Państwem Rafał Sak wraz z zespołem arabeska przyjechał do nas z miejscowości Końskie pod opieką Elizy Skorupa. Wystąpi z piosenką Nie dokazuj. Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek. Młoda pani w pierwszym rzędzie wszystko miała za nic. Nawet to, że śpiewak śpiewał tylko dla tej pani. I gdy rozum tracił dla niej, śmiała się, klaskała. W drugim akcji śpiewak śpiewał znacznie już rozważniej. Młoda pani była jednak ciągle niepoważna, Aż do chwili, kiedy nagle, nagle wśród pokazu Padły słowa. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, Przecież nie jest znowu z ciebie taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, Nie od razu stopisz serca mego lud. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, nie znał z ciebie taki cud Nie od razu, miła, nie od razu Nie od razu stopi serca mego lud Innym razem zaproszony byłem na wernisaż Na wystawę późną nocą w głębokich piwnicach Czy to były płótna mistrza? Ja naczykam tego, nie pamiętam tego były tam obrazy wielkie, płótna kolorowe, z nieskromnymi z kobietami, szkice nastrojowe, całe szczęście, że naturą martwą jednak były. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj. Przecież nie jest znowu z ciebie taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu sobie serca mego lud. Nie dokazuj miła, nie dokazuj. Przecież nie jest znowu z ciebie taki cud Nie od razu, mima, nie od razu Nie od razu, to serca mego lud Była także inna chwila, której nie zapomnę Był raz wieczór rozmarzony i nadzieje płonne Przez dziewczynę z końca sali, podobną do róży Której taniec w moim sercu święty spokój zburzył Wtedy zdarzył się niezwykły, przedziwny wypadek. Sam już nie wiem, jak to było. Trudno opowiadać. Jedno tylko dziś pamiętam jak jej zaśpiewałem. Usta milczą, dusza śpiewa. Kochaj mnie! Usta milczą, świat rozśmiewa Kochaj! Lecz dziewczyna nie słuchała, tańcem już zajęta W tańcu komuś zaśpiewała, tak to co pamiętam Dokazuj miły, nie dokazuj Przecież nie jest to no, u ciebie taki cud Nie od razu miły, nie od razu Nie od razu stopisz serca mego lud nie dokazuj, miła, nie dokazuj. Przecież nie jest znowu z ciebie taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu. Nie od razu z serca mego lud. Nie dokazuj miła, nie dokazuj. Przecież nie jest znowu z ciebie taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu. Nie od razu z serca mego lud. Dziękuję.